Siemano, tutaj Stefan Bąk, witam was w dosyć nietypowym odcinku jak na mój kanał, dlatego że dzisiaj otworzymy sobie super losowania oraz zwykłe losowania w Forzie Horizon 5. Nabiłem je jeszcze w pierwszym tygodniu gry, kiedy jeszcze był dostępny glitch, dlatego też ich jest dosyć dużo. I niestety próbowałem, kombinowałem przez jakieś pół godziny, ale trochę ścina mi gra, w sensie totalnie nie wiem czemu, kombinowałem wszystko z OBS-em i po prostu już nie mam do tego siły, więc lecimy. Mamy, słuchajcie, 178, łącznie 179 super losowań. 179 plus 72, 251 losowań łącznie na tym odcinku. Widzieliście też wcześniej kwotę pieniężną. Będę niektóre losowania otwierał w sposób jakby zwykły, niektóre będę trochę skipował. Samochodów jakoś chyba super dużo nie mam, ale dokładnie tego nie pamiętam. Cóż, zaczynam tak dosyć finansowo dobrze. Mamy pierwszy samochód, który ten, no więc jakby zaokrąglenie do 250 będzie, bo łącznie 252 losowanie, bo jeszcze jeden robiłem przed testem. Tak jak widzicie, ścina. Jest 30 klatek ustawione, są najniższe detale w Forzie i tak dalej i totalnie nie mam pomysłu, co może być jakby przyczyną tego, że to tak ścina. Mamy Lambo Catenario, czy jakoś tak to się pewnie czyta, tego ciężarówkę mamy, więc ją sprzedam. Tak jak mówię, wcześniej otworzyłem jeszcze około 200 super losowań na tym glitchu. Mamy motyw Sea of Finis, więc trzeba by powbijać wszystkie te tutaj jakby i samochody, i też ubrania i tak dalej, klaksony, żeby w końcu one przestały dropić, żeby dropiły tylko i wyłącznie samochody. A tej Subaru nie miałem. Chyba też zmodowane się nie liczą do tego. O, 3 samochody sprzedajemy. Cóż. O kurczę, misklik. No trudno się mówi. Tych losowań jest trochę. Trzeba to przyznać, ale też troszeczkę będzie nagród. Generalnie to teraz już niestety ten glitch nie działa, co było oczywiste, że w końcu przestanie działać, bo był to błąd, który wykorzystywał trochę mocno gierkę. O, 300 tysięcy wpadło.
No teraz niestety poznikało bardzo dużo błędów, w sensie, no to w teorii dobrze, no ale także samochód, który był wykorzystywany tutaj do grindu super losowań, został zmieniony, w sensie jego perki zostały zmienione. No i niestety, ale już się nie nadało, więc teraz jest o wiele drożej nabijać super losowania. No i dodatkowo jest, powiedzmy, że troszkę trudniej, ale w praktyce nie uważam, że było jakoś giga trudniej, dlatego że mamy jeszcze Goliata, który jest odpowiednio ustawiony z Sesto Elemento z Lamborghini, które właśnie ja na przykład mam. Jak się odpowiednio ustawi, jak się ustawi odpowiednio także samego Goliata, no to wtedy naprawdę, o, Taycan, wtedy naprawdę bardzo fajnie śmiga sobie tam. Chciałbym, żeby to było płynne, ale nie jestem w stanie sobie z tym poradzić, a ja chciałem to nagrać, bo one czekają te losowania od 10 około listopada, nie, trochę później, ten tydzień następny, czyli no połowa listopada, a w momencie, w którym to nagrywam, mamy początek grudnia. Więc chwilę to czekało, dlatego że cały czas nie chciałem się zabrać za nagrywanie, ale w końcu trzeba było spiąć dupę i to nagrać. O, dwa te auta z edycji Forza. Pewnie jestem takim przegrywem, że mi się trafi jakaś ta Ferrarka pewnie za 40 milionów, a tutaj sprzedam, czy coś takiego. Na pewno coś takiego będzie, tylko ja tego nie będę świadomy. Oj, no i znowu misklik, bo teraz chciałem spojrzeć na czas nagrywania. I coś tu miga, bo jako kamerka internetowa służy mi Xiaomi stary, poczciwy. Co jakiś czas spoglądam, czy na pewno się nagrywa, bo stracenie tego kontentu. O, i to jest auto, które mam, ale jest to najlepsze auto do nabijania właśnie skill pointów w sposób legalny. Ja je natomiast sprzedaję. Da się sprzedać trochę drożej na aukcjach, ale powiem wam tak, bawienie się w te aukcje jest naprawdę niewygodne, w sensie strasznie tutaj długo się te wszystkie interfejsy ładują i tak dalej. Bardzo nie lubię aukcji i w czwórce, i w piątce. No ale cóż, no. No może się znajdzie ktoś taki, kto mi powie, że kurde, Stefan mordeczko, psuje sobie w ogóle fajnie z gry. I powiem może, że może ma nawet trochę racji, ale Ale jednak w czwórce no ledwo tam powbiłem samochody, a tutaj jednak w piątce będę mógł się bardziej pocieszyć jakby samą grą, a nie bardzo skupiać się na nabijaniu jakichś tras, właśnie szukaniu różnych samochodów, tak, bo będę po prostu różne samochody będę mógł się po prostu bawić w tej gierce. I tak czas sobie jeździ, to jest taka bardzo fajna, chillowa gierka, bo taka w sensie fajnie by się grało na konsoli, mi się tak osobiście wydaje. No ale konsoli nie mam, mam PC-ta. Na Xboxie też byłby plus właśnie, że bardziej stabilna jest chyba Forza na Xboxie. I nie wiem, czy na PC dalej występuje błąd związany właśnie z Goliatem, że na 20 którymś okrążeniu potrafi po prostu wywalić. Nie wiem, czy ten błąd dalej jest. Jesteśmy już w jednej któreś. Jak mamy 250 i otworzyliśmy 70, to 1/3? Chyba, nie wiem. Ledwo zdałem z maty. Spoko. Speedtail. Dropią też jakieś nowe samochody, widzicie, legendarne i tak dalej. Nie uda mi się zapełnić tymi losowaniami dzisiejszymi, między innymi właśnie całej tutaj szafki. Czy szafki, przez ubranie szafki garażu. O, to jest Nissan. Jeden z najbardziej, to jest z edycji Forza. Jest to jedno, ten Nissan to jest auto, które chyba najczęściej się dropi. Jedno z najczęściej dropiących się aut w ogóle w super losowaniach. O, byłby fajny klaksonik, no niestety. Tutaj przez jakąś chwilę miałem jakiś tam Microsoft Teamsa dźwięk. Nikt nie pytał. O, tu właśnie niżej, w tej prawej, prawej tu, to jest właśnie Sesto Elemento, najlepsze auto właśnie na Goliata. O, mówiłem wam o tym Nissanie, co nie? Po raz kolejny Sesto prawie. Myślałem, że znowu Nissan tam gdzieś jest. 69 losowań. Oj, zamykanie XPK.
O, jakiś Bugatti. Spoko. Ono pewnie jakieś drogie nie jest, ale mi Bugatti się kojarzy bardzo mocno z pierwszą Forzą, bo właśnie sobie wziąłem takie Bugatti i sobie grałem. Bo grałem właśnie w Forzę 1, w demo dwójki, w trójkę chyba demo już nie grałem, ale czwórkę miałem pełną. Albo odpaliłem na chwilę i mi chyba komp nie wyrabiał, z tego, jeżeli dobrze kojarzę. Nie pamiętam trójki, ale czwórkę sobie grałem, bo była w Game Passie. No i piątka znowu w Game Passie, bo mnie nie stać oczywiście. Strasznie dużo tego hajsu tutaj leci, naprawdę, w sensie za ten hajs, który tutaj leci, to mi się wydaje, że na spokojnie później idzie dokupić sobie po prostu te samochody, których brakuje w bibliotece. Za jakiś czas mi miga ten telefon, chyba jakieś reklamy wyskakują w tej aplikacji, bo Droidcama używam
Kto pytał? Twoja stara k***a pytała, jak była na dole ostatnio.
i mam kabel na milimetry, dosłownie. Jest podłączony po USB telefon. Corvette FS53. Oglądałem unboxingi właśnie Wheelspinów Yojiego. Giga stare samochody są giga drogie. Więc dlatego zaufajmy temu. Nie pamiętam dokładnie, jak to brzmiało, ale coś tak kojarzę. Więc ja chyba mam rację. Najwyżej się to sprzeda. Albo się usunie, ewentualnie komuś się da w prezencie. A, 250 tysięcy sprzedałem to. Zobaczymy. Może straciłem giga dużo, może nie. Dobra, ostatnie 6 losowań. Więc to ostatnie 5 sobie weźmiemy i w normalnym tempie. Ostatnie 5 super losowań, później jeszcze 72 czy 71, teraz nie pamiętam. Bo jedno losowanie robiłem testowe, żeby sprawdzić, czy mniej więcej to wygląda. Pierwsza skrzynka, w sensie pierwsze losowanie, które otwieram, dlatego że muszę sprawdzić, jak to wygląda.
72. No trochę tych losowań tutaj było. Trzeba to przyznać. Może sobie puszczę właśnie tej nocy tutaj kolejnego Goliata, żeby nabić sobie kolejnych tych punktów. Bo teraz jest dużo hajsu, to można puścić Goliata i później kupować te samochody właśnie do grindu. No i to było ostatnie losowanie. 48 milionów, a ile było wcześniej, nie pamiętam. Teraz przejdźmy do losowań. Tutaj mam tylko jedną nagrodę, ale też potrafię fajne rzeczy dropić z tych oto losowań. A nie powiedziałem tego na początku, że ten... Kurwa, nie to. Kurczę, pieczone, tutaj no praktycznie nic nie wleciało z tych losowań. Naprawdę, tak totalnie nic. Dobra, ostatnie 5 losowań, podobnie. Weźmy sobie, zobaczmy. Może jeszcze oddadzą, ale wątpię. No i ostatnie. No, 48, czyli 4, 6, no 2, prawie 4, 5 milionów prawie.
What does our favorite superstar have to say about their name up in lights?
I'm speechless.
Actually, it's funny. You talk more than any other Horizon driver I've ever met. <laughs> But you know what? I'll just say you're not finished yet. The festival playlist is full of exclusive rewards and drivers who'd give anything to line up against a legend like you. I think you did it. Better get down here. You've made the Hall of Fame.
A właśnie, dlatego ten pasek był zapełniony i zobaczcie, ile w tym momencie questów mi się zalicza. Właśnie to jest auto, o którym mówiłem, jest to Lamborghini Sesto Elemento. To jest w terenie, powiedzmy jakoś tam radzi. No, a więc nie pamiętam, ile było na początku. Tutaj będzie gdzieś na ekranie pewnie, ile udało się zgarnąć. W tym momencie mam 414 pojazdów. No trochę tego jest. Trochę dużo. Jestem dopiero w połowie alfabetu. No nie do końca. Właśnie te jeepy od Willisa, one były zajebiste do grindowania teraz. Teraz to nie pamiętam, co tak naprawdę jest dobre. Biegłość, tylko 200 punktów. Tutaj jakby odebrałem wszystkie nagrody sobie z tego, co przed chwilą widzieliście, czyli te nowe samochody i wyszło jeszcze 7 nowych losowań, więc są to kolejne losowania, więc łącznie jest 7, więc wychodzi 259, więc jeszcze trzeba będzie jedno losowanie zdobyć, ale to spokojnie, zaraz się wbije level. Więc rozłączyłem w ogóle już telefon, dlatego też byłem zmuszony umieścić go w taki oto sposób. Jedziemy na autostradę. A okej, automatyczne prowadzenie mam włączone. Zapomniałem o tym. Widzicie, co to się ode mnie Paula, jest duża prędkość i ten. I odpowiednie tutaj dostosowanie, to właśnie widzicie, co się tutaj dzieje przy autonomicznej jeździe. Bo ostatnio właśnie Goliata jechałem, jak grałem w Forza. No właśnie, zapomniałem, że to jest event przecież taki.
Welcome to the Hall of Fame, home to the greatest drivers in Horizon history. Recalculating route. 200 meters.
Oj, to jest w ogóle niesamowite. Uderzę w coś w grze? Dosłownie, naprawdę, ja nic nie dotykam pada. Go trzymam dokładnie tak samo jak wtedy i Horizon Solo trzeba wbić, dlatego że tutaj są drift awatarem. Naprawdę, nienawidzę tego pada, naprawdę już. No i... Dobra. Ciul z tym, mam nowy poziom. Poziom 68. Losowanie. I to jest 260 losowanie, chyba.
Dobra, elo. Więc zamiast 250 otworzyliśmy 260 losowań. Mam nadzieję, że zadowoliło was to. No, mnie to nie do końca zadowoliło w momencie, w którym uderzałem w każde auto i rozłączało mnie. No cóż, opening nie był jakiś super nie wiadomo jak ciekawy. Mógł być według mnie trochę lepszy. No ale to, co wypadło, to wypadło. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że spoko. Jak tak, to możecie dać łapę w górę, zasubować kanał, walnąć tego dzwona, żeby dindał, żeby być na bieżąco. A ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się. Dobre pytanie kiedy? W teorii za 2 tygodnie, w praktyce to już wie tak naprawdę, bo moja regularność to jest jak godność tego. Kogo? Kogo godność? Kto nie ma godności? W mainstreamie jakimś. Ja nie mam na przykład godności. I tak samo nie mam regularności. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia kiedyś. Cześć. Siemano, chyba pierwszy raz tak z komentarzem na żywo nagrywam tutaj. Jeszcze chciałem się tylko pochwalić takim glitchem, że tak nagle mnie z dupy shamowało. Glitch polega na tym, że wchodziliśmy tutaj właśnie w Horizon Super 7, w zakładce tworzyliśmy kartę, wyznaczyliśmy sobie tutaj trasy i no gdzieś tam po prostu daleko ustawienia no nie grały roli, więc byle co tam się przeklikiwało. Następnie jechałem sobie ja osobiście, jechałem sobie tutaj właśnie do końca tego oto, tutaj jakby na festiwalu macie taki długi pas, no to właśnie sobie jechałem do końca, ustawiałem sobie taką oto rampę. Jeżeli akurat udało mi się trafić tutaj, że akurat auto się wybiło do takiego poziomu, że jakby ono jest równo 180 stopni, wtedy po prostu brałem i zostawiłem, ale w tym przypadku, jak widzieliście, no niestety nie udało mi się, więc dlatego zacząłem wyścig sobie od nowa. No i tutaj widać udało się, w tym momencie wchodziłem w kreator, żeby tutaj coś tam zrobić. No i cały glitch polegał na tym, że kiedy się cofniemy tutaj, właśnie się cofam, i kiedy się cofniemy, to jakby ten moment, w którym byliśmy w kreatorze schematów, on jakby możemy się do niego cofnąć i tutaj byliśmy cały czas w grze. No i jak widzicie, są obrócone, no powiedzmy mniej więcej o 180 stopni, no i nabijają mi się beczki, więc jakby teoretycznie robię cały czas beczkę. No i następnie jak nabijaliśmy około 70 tysięcy punktów, dlatego że maksymalnie dało się wbić 500 tysięcy, wchodziło się w kreator, wychodziło się z niego i wtedy jakby auto jechało dalej. Maks pół miliona punktów, więc dlatego też nie opłacał się dalej. Pół miliona, ono się zaczęło tak jakby zaliczać już, więc od razu cofanko do tego samego miejsca. Przewijanko, jep, znowu jesteśmy w tym samym miejscu i znowu te punkty nabiją się od nowa. Tutaj drugi raz jakby wam to pokazałem do materiału, że jakby co się dzieje, kiedy nie przyspieszymy tego schematu aż tak. Także bardzo często nabijały się właśnie punkty za tutaj umiejętności. To także było dosyć problematyczne, dlatego że trzeba było tutaj poczekać troszkę dłużej. No i właśnie te 500 tysięcy punktów się nabijało, więc wbijaliśmy 10 punktów umiejętności. No i następnie jak mieliśmy te punkty umiejętności, no to się wchodziło w taką tam zakładkę, kupował się Właśnie te oto tutaj piękne jeepy. No i się ulepszało właśnie tutaj te trzy. No i później się szło dalej i tak dalej. W zakładce tam w menu się wchodziło, tam gdzie pokazywałem wam wcześniej, gdzie te samochody odbierałem tutaj, że z nich nagrody miałem. No to właśnie z tamtego miejsca jakby miałem po prostu te kupowanie tych samochodów, bo najszybciej tam było kupić po prostu, nie wiem, 50-100 sztuk i tak dalej. No i tutaj jeszcze na koniec widzicie właśnie, ile miałem tych samochodów. To tyle, ponieważ glitch niestety już nie jest aktualny, on był aktywny w pierwszym tygodniu tylko i wyłącznie gry. No a mamy koniec grudnia.
Jebać disa, kurwę zwisa, orka, skurwysyna i co? <laughs> I dostanę bana? Nie, wiecie dlaczego? Bo kurwa, ziomek jest pryszczem, kurwa.
Chory.
Nie, nie jestem chory.